Dożywocie dla Diddiego, zero szans na uniewinnienie. Okej.
Możemy chyba oficjalnie powiedzieć, że proces Seana Diddy Combsa, który odbędzie się już 5 maja, będzie najgłośniejszą tego typu sprawą w XXI wieku, a może nawet w historii show biznesu. Sporo się ostatnio wydarzyło w tym temacie i mimo tego, że do oficjalnego werdyktu będziemy musieli jeszcze sporo poczekać, coraz więcej głosów przemawia za tym, że Diddy ma kolokwialnie mówiąc
O, papi!
Przejebane, przepierdolone jak sam skurwysyński skurwysynek.
Tak samo jak w przypadku niesławnej listy Epsteina, o której ostatnio znów zrobiło się głośno, mamy do czynienia z tyloma oskarżeniami, nieustającymi pozwami, tyloma osobami zgłaszającymi podobne wersje wydarzeń, że ciężko obecnie myśleć o pozytywnym rozwiązaniu dla oskarżonego Combsa. W dzisiejszym filmie podsumujemy sobie wszystkie nowe informacje z tego roku oraz przyjrzymy się temu, jakiego wyroku potencjalnie może spodziewać się raper, jeśli potwierdziłyby się oskarżenia.
Okej.
Jeśli chcesz u mnie więcej tego typu filmów, nie zapomnij o polubieniu i subskrybowaniu kanału, aby na pewno ich nie przegapić.
Kamera 50 zł.
Zapraszam do oglądania. W zeszłym tygodniu w amerykańskich mediach głośno zrobiło się o tym, że jeden z prawników Combsa, Anthony Rico, wycofał się ze sprawy, dodając do tego, że pod żadnym pozorem nie może kontynuować. To raczej oczywiste, że w przypadku jakiejkolwiek potyczki sądowej, jeśli prawnik widzi dowody i stwierdza, że pod żadnym pozorem nie może kontynuować, łagodnie mówiąc, nie jest kolorowo. Ale nie jest to w tym wszystkim najciekawsze, ponieważ najbardziej szokujące fakty kryją się za historią wspomnianego Anthony'ego Rico. Rico to prawnik z historią brania trudnych spraw i mówiąc trudnych spraw, mam na myśli
Footballteam.pl. Darmowa przeglądarkowa gra w formie menadżera piłkarskiego. Stwórz i rozwijaj swojego zawodnika. Zdobywaj i kraftuj przedmioty. Trenuj, otwieraj paczki lub handluj nimi, zgarniając walutę potrzebną na boost dla twojej postaci. Załóż swój klub, ulepszaj stadion i pnij się na szczyt piłkarskiego świata, rywalizując w piłkarskich ligach online. A w przerwach od treningu kolekcjonuj karty zawodników, zbuduj silną talię i stocz pojedynki z innymi graczami. Dołącz do nas już teraz i zgarnij bonus powitalny.
naprawdę trudnych spraw. Bronił m.in. Osamy Bin Ladena w 2001 roku w sprawie zamachów na ambasady USA, co było kompletnie kontrowersyjne, ale udało mu się tam wykazać swoje umiejętności. Gość ma reputację kogoś, kto nie boi się wyzwań i kogoś takiego, do kogo dzwonisz w momencie, kiedy nie ma już żadnej nadziei. A tu nagle w przypadku Diddy'ego coś podpowiada mu, żeby nie kontynuować współpracy. W złożonym wniosku Rico stwierdził: chociaż zapewniłem Seanowi Combsowi wysoki poziom reprezentacji prawnej, jakiego oczekuje sąd, w żadnych okolicznościach nie mogę kontynuować skutecznego pełnienia funkcji jego adwokata. Dodał, że istnieją wystarczające powody dla tej decyzji, ale są one chronione tajemnicą zawodową między prawnikiem a klientem. Podkreślił również, że konsultował się z głównym obrońcą Combsa, Markiem Agnifilo, przed podjęciem tej decyzji, a jego odejście nie wpłynie na harmonogram procesu ani nie spowoduje opóźnień w doborze ławy przysięgłych. Prokuratura została powiadomiona o wniosku i nie zgłosiła sprzeciwu, co sugeruje, że ruch ten nie był zaskoczeniem dla strony oskarżającej.
Okej.
Mimo odejścia Rico, Diddy nadal ma za sobą bardzo silny team prawników, w tym wspomnianego Agnifilo, znanego z obrony w głośnych sprawach, na przykład Keitha Raniere w bardzo podobnej aferze. Pozostaje optymistyczny, twierdząc, że Combs jest zdeterminowany, by walczyć z zarzutami i wygrać na rozprawie.
Co ciekawe, w sprawie Keitha oskarżenia były bardzo podobne. To znaczy, tam też była mowa o handlu ludźmi, posiadaniu niecenzuralnych filmów z osobami nieletnimi, wymuszeniach, w skrócie bardzo podobny case do oskarżeń rapera z Nowego Jorku. Agnifilo jako główny obrońca Raniere przyjął strategię obrony opartą na przedstawieniu jego działań jako niekonwencjonalnych, ale dobrowolnych i zgodnych z prawem. W tamtym przypadku musimy wspomnieć jeszcze o prowadzeniu sekty i w sumie warto byłoby jeszcze napomknąć, że ostatecznie bronienie go zakończone zostało werdyktem 120 lat więzienia. No więc w momencie, kiedy mówi o zdeterminowaniu do wygrania, nie brzmi to jakoś specjalnie wiarygodnie, no ale co innego miałby powiedzieć. W końcu, jakby nie patrzeć, dolar nie śmierdzi i za coś trzeba żyć w tych jakże zwariowanych czasach. Prawnicy nazywają oskarżenia bezzasadnymi i określają je jako polowanie na pieniądze. Jednak czego by nie powiedzieli, mleko już się wylało. Po publikacji stanowiska
Mleko już się wylało. Popatrzcie na podbródek. Mleko już się wylało.
Anthony'ego Rico powstały tysiące filmów omawiających sprawę z reakcjami totalnie zszokowanych ludzi twierdzących, że nie ma szans na odratowanie sytuacji. Bronił kogoś odpowiedzialnego za serię zamachów, a tutaj się wycofuje? Na TikToku i Twitterze zaczęła krążyć informacja, że odejście Rico spowodowane jest oskarżeniami związanymi z nekromancją, czyli formą przyzywania duchów zmarłych. Inni twierdzą, że to jednak nekrofilia, a nie nekromancja, ale jest to raczej rzucanie teorii spiskowych, aniżeli opieranie się na twardych dowodach. Na ten moment sprawa pozostaje w toku, a śledztwo federalne może jeszcze ujawnić kolejne szczegóły, jednak jak to wszystko obecnie wygląda na papierze? Przejdźmy sobie chronologicznie po kolejnych pozwach, na koniec sobie to wszystko zsumujemy i tak mniej więcej postaram się oszacować, ile lat za kratkami może grozić Diddy'emu za poszczególne rzeczy. W tym celu musimy cofnąć się do pierwszego pozwu, który miał miejsce już pod koniec 2023 roku. Cassandra Cassie Ventura, była dziewczyna Combsa i artystka związana z jego wytwórnią, złożyła pozew cywilny w sądzie federalnym w Nowym Jorku, oskarżając go o wieloletnie znęcanie się, w tym bicie oraz zmuszanie do udziału we freak-offach, aranżowanych aktach seksualnych z prostytutkami, które Combs obserwował i nagrywał. Twierdziła, że Combs wywierał nad nią ścisłą kontrolę, wykorzystując narkotyki i groźby. Pozew został zgłoszony na mocy nowojorskiego Adult Survivors Act, umożliwiającego składanie roszczeń mimo przedawnienia. Dzień później, 17 listopada, strony ogłosiły ugodę na nieujawnioną kwotę, a Combs zaprzeczył zarzutom, twierdząc, że ugoda nie jest przyznaniem się do winy. Mimo wszystko był to pierwszy klocek domino, który pozwolił na to, by posypały się kolejne pozwy i oskarżenia.
<laughs> Ale ma kurwa tego. Fryzurkę.
Oprócz tego masa teorii związanych z nagraniami, ludzie spekulowali na temat tego, jacy celebryci mogli się na nich znaleźć, tym bardziej patrząc na to, jak mało osób postanowiło poruszać temat Diddy'ego w mediach. Najczęściej zwracano uwagę na wcześniejsze lata i zabawę w mentora Justina Biebera czy związki rapera z celebrytkami, jak na przykład dwuletnia relacja z Jennifer Lopez, która również była pełna kontrowersji. 6 grudnia 2023 kobieta określona jako Jane Doe złożyła pozew cywilny, twierdząc, że w 2003 roku, mając 17 lat, została wykorzystana przez Combsa i dwóch innych mężczyzn w studiu nagraniowym w Nowym Jorku po podaniu jej substancji psychoaktywnych.
To co, on gwałcił Jennifer Lopez?
Diddy zaprzeczył zarzutom, a jego prawnicy argumentowali, że pozew został złożony zbyt późno i zawiera fałszywe, ohydne twierdzenia.
27 lutego 2024 pozew od byłej dziewczyny Jean Huynh, zawierający oskarżenia bardzo podobne do tych, które okrążyły media już w przypadku wspomnianego wcześniej pozwu Cassie. W tym przypadku również przedstawiciele Combsa określili wszystko jako bajki i próbę wyłudzenia pieniędzy. Chyba jednak nie do końca z
Maksym, co to znaczy dmuchał jej w muszelkę i wysłuchiwał szumu morza? Że tak kurwa zapytam. Jaki kurwa wilk morski, co ty piszesz? No jaki Posejdon? Kurwa no. Nie no tak to nie piszemy, no panowie no. Co to jest watykański splot? Kurwa Sawia, to tu... Co to jest watykański splot?
bajkami mieliśmy do czynienia, bo już 25 marca miejsce miał nalot federalny na domy Diddy'ego. Agenci federalni przeszukali posiadłości Combsa w Los Angeles i Miami w ramach śledztwa w sprawie handlu ludźmi. Znaleziono broń, czyli 3 karabiny AR-15, narkotyki oraz ponad 1000 butelek olejku dla dzieci i lubrykantu, co później powiązano z zarzutami o freak-offy. Nie postawiono zarzutów karnych, ale wydarzenie zintensyfikowało śledztwo i przede wszystkim szum medialny, bo wtedy zaczął o tym mówić dosłownie cały świat. Niecałe 2 miesiące później, 17 maja, CNN opublikowało nagranie z monitoringu hotelowego z 5 marca 2016 roku, pokazujące Combsa atakującego Cassie Ventura w hotelu Intercontinental w Los Angeles. Widać, jak ją bije, kopie i ciągnie po podłodze, co pokrywa się z opisem z jej pozwu. Combs przeprosił na Instagramie 19 maja, przyznając się do czynu i biorąc pełną odpowiedzialność, choć wcześniej zaprzeczał jej zarzutom. Prokuratura w Los Angeles stwierdziła, że nie może ścigać sprawy z powodu przedawnienia. 16 września 2024 miało miejsce aresztowanie Combsa i postawienie pierwszego aktu oskarżenia. Combs został aresztowany w Nowym Jorku przez agentów federalnych. 17 września ujawniono 14-stronicowy akt oskarżenia z sądu federalnego na Manhattanie, zarzucający mu kierowanie przedsiębiorstwem przestępczym od 2008 roku.
14-stronicowy!
Zarzuty karne obejmowały konspirację w celu wymuszenia, za co może grozić nawet dożywocie, handel ludźmi w celach seksualnych, w tym przypadku również nawet dożywocie i minimum 15 lat w przypadku potwierdzenia. No i numer 3, transport w celu prostytucji. Postawiono również zarzut tego, że Combs zmuszał kobiety do udziału we freak-offach, stosował groźby, a jego pracownicy ułatwiali przestępstwa. Diddy nie przyznał się do winy, ale sędzia trzykrotnie odmówił kaucji, uznając go za zagrożenie. Ostatnia odrzucona oferta kaucji za wyjście opiewała na 50 milionów dolarów. 11 października Ashley Parham złożyła pozew cywilny w Kalifornii, oskarżając Combsa o napaść, porwanie i uwięzienie w 2018 roku. Twierdziła, że po krytycznym komentarzu o Combsie podczas rozmowy FaceTime została zwabiona do domu znajomego, gdzie Combs i inni rzekomo ją zaatakowali, m.in. grożąc nożem i aplikując jakąś substancję strzykawką. W tym przypadku również Diddy zaprzeczył wszystkim zarzutom. 27 listopada projektantka mody Brianna Bongolan złożyła pozew w Kalifornii, oskarżając Combsa o molestowanie, groźby i próbę zrzucenia jej z balkonu na 17 piętrze podczas ich współpracy. Twierdziła również, że Diddy regularnie ją zastraszał. 30 stycznia 2025 prokuratura federalna złożyła nowy akt oskarżenia, nie dodając nowych zarzutów, ale rozszerzając szczegóły tych, o których było już wiadomo. Oskarżono Combsa o handel co najmniej 3 kobietami w okresie od roku transportowanie ich i prostytutek przez granice stanowe oraz międzynarodowe, a także dodano nowe substancje, metamfetaminę i psilocynę, do listy narkotyków używanych w przestępstwach.
Co kurwa?
Włączono incydent z 2016 roku, czyli atak na Cassie na wideo oraz zarzuty zwisania ofiary nad balkonem. Jeśli wszystkie zarzuty karne i cywilne zostaną udowodnione w najcięższym możliwym stopniu, oto jak może się to zakończyć. Diddy z majątkiem szacowanym na 600 milionów dolarów mógłby stracić większość aktywów na rzecz wierzycieli i ofiar, zwłaszcza jeśli sądy nałożą zajęcia majątkowe w ramach kar federalnych za przedsiębiorstwo przestępcze. Obecnie przebywa w Metropolitan Detention Center w Brooklynie, znanym z trudnych warunków. W przypadku skazania trafiłby do federalnego więzienia o zaostrzonym rygorze, gdzie spędziłby resztę życia w izolacji lub pod ścisłym nadzorem. W systemie federalnym USA działa to tak, że sędzia może zadecydować o karach równoległych lub sekwencyjnych. Przy takiej skali zarzutów Combs mógłby otrzymać nawet dożywocie plus dodatkowe dekady, np. 120-150 lat, co w praktyce oznacza śmierć w więzieniu. Federalne więzienia nie oferują zwolnienia warunkowego w takich przypadkach, a Combs, mając 55 lat w 2025, nie miałby realnej szansy na wyjście. No więc podsumowując, w najgorszym wypadku Diddy zostaje skazany na dożywocie plus 50 do 150 lat w federalnym więzieniu o zaostrzonym rygorze, traci niemal cały majątek na odszkodowania i kary, a jego nazwisko staje się symbolem upadku moralnego, chociaż w sumie to ma miejsce już od dłuższego czasu.
A co to jego mogiła tam będzie, czy co?
To scenariusz zakładający, że wszystkie dowody zostaną uznane za wiarygodne, a obrona nie będzie miała żadnych luk prawnych. Czy jest to realne? Zależy od siły dowodów i przebiegu procesu 5 maja. Na razie Combs walczy, ale waga zarzutów i liczba oskarżycieli stawiają go w ekstremalnie trudnej pozycji. Zapraszam do sprawdzenia poprzednich
Ale to będzie tak na przykład, że oni na przykład zaczynają to w maju i oni tam ileś dni pod rząd mają tą rozprawę i do momentu, kiedy nie będzie wyroku, to tam siedzą, bo to różnie chyba jest w tych, nie?
filmów, które dotyczą podejrzanych spraw w Hollywood, które teraz macie na ekranie. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnych filmach już niedługo.
To mógłby się powiesić, no. Taniej by wyszło. Jacek Placek, co to znaczy... Co znaczy twój komentarz takie, że paluszkiem robi chlup chlup i cieknie po brudce? Kiedyś zaoferowałem dziewczynie petting, bo się nie chciała ruchać. No, że brzoskwinka jak jest soczysta, to leci soczek z niej. Faza, ty możesz tego moda stracić za jakiś czas.
La, olbrzym idzie. La, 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 la. La, olbrzym idzie. La, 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 la.